No siemano, siemano, witam serdecznie w kolejnym odcineczku. Ja właśnie przyjechałem na rozładuneczek do miejscowości Ulmerfeld zrzucać celulozę ze Szwecji, w której załadowałem. Co, jest dzisiaj wtorek. <coughs> Ogólnie miałem przyjechać tutaj na poniedziałek to rozładować, ale zostało mi to przełożone na wtorek z racji tego, że wróciłem w sobotę rano do domu. W sobotę o godzinie ósmej rano w zeszłym tygodniu byłem w domu i dlatego powiedziałem, żeby przełożyli mi rozładuneczek tutaj na, na wtorek, a nie na poniedziałek, żeby tutaj gonić. Tym bardziej, że strasznie się pochorowałem w zeszłym tygodniu. Zacząłem nagrywać sobie odcineczek i w połowie musiałem przerwać, bo gorączka i te sprawy, co się tylko zatrzymywałem, szedłem spać, cały człowiek zapocony, tylko od prysznica do prysznica gdzieś jechałem. Masakra. Jeszcze, jeszcze jak słyszycie, dzisiaj mnie trzyma gardło i, i katar, ale już przynajmniej, już przynajmniej jest dobrze z gorączką. Także co, przyjechałem tutaj na rozładunek celulozy, a dalej to no wiadomo, standardowo właśnie nie wiadomo. Jeszcze nie wiadomo, nie mam żadnego zlecenia, na razie muszę czekać. Jestem pootwierany, jak widzieliście, tutaj wózkowych jeszcze nie ma, więc na razie czekamy, a was zapraszam na nowy odcineczek. I rozładowane. Sam rozładuneczek bardzo szybko zajął, ale ogólnie stałem pięćdziesiąt minut tutaj. Ale patrzcie, jakie mają śmieszne te wózki widłowe. Takie z kabiną u góry. No, pierwszy raz, pierwszy raz się spotkałem z takimi wózkami. Dobra, jestem rozładowany, dostałem zlecenie do... do miejscowości Bad, Bad Halle. Bad Halle, taka jakaś miejscowość. Tam mam jechać na załadunek, jest to pięćdziesiąt siedem kilometrów, stąd gdzie jestem, godzinkę szesnaście, także stosunkowo niedaleko. W ogóle jakieś jeziora, rzeki mają przy firmie. No, także niedaleko jest, lecę tam, wyczytałem z opinii najważniejsze, czyli mają, mają parking i mają prysznic dla kierowców, więc e, co bym tam nie ładował, będzie git. Nie wiem, co to, jakaś, jakaś taka ala budowlanka. Taki miszmasz tam był na zdjęciach, nie? Co, co to będzie ładowane. Znaczy, co, co ta firma tam ładuje. Ale dobra, póki co się wydostaje, tu tama w ogóle jest. No, a dowiedziałem się ostatnio, jak macie drona i jest tama na przykład i chcecie sobie polatać od, od tego. Od Dawida Fazowskiego przez Świat na Fazie się dowiedziałem z jego filmiku, że w okolicach tam nie wolno latać dronem, bo jest to punkt strategiczny i, i nie można. No ja nie mam drona, ale jakbym miał, to bym nie wiedział, a ta wiedza by mi się <laughs> przydała, żeby nie wyłapać jakiegoś mandatu. No a jeszcze wam pokażę, o, jak się wyjeżdża tutaj z tej firmy. Przy blokowiskach, przy balkonach. Także muszą mieć ciekawie tutaj ci ludzie, <laughs> którzy mieszkają. Jakim ciężarówki się tłuką od rana do wieczora.
Na rondzie.
Tam wcześniej jeszcze domki jednorodzinne były, ale nie wyciągnąłem kamery.
Skręć w lewo na rondzie. Drugi zjazd.
No i dojechałem. Coś tu będziemy ładować, nie wiem. Taką paletę przywieźli. Jakieś kolanka chyba plastikowe. No tak, takie coś to będzie szło bez, bez zabezpieczenia. Ale zobaczymy, bo trochę tego towaru tutaj mają. Przeróżnego. No i wrzucił jakieś plastikowe rurki. Ale czy on tak chce to zostawić, to nie wiem. Jest trochę nierówno. Może zaraz przestawi. Czy jakiś miszmasz będzie pewnie. Chyba że takie coś będę ładował na całą naczepę. Ale mówię, żeby poczekać, bo jeszcze jakieś yy, palety na górę będzie dawał. Także chyba to, chyba to przesunie. A jakieś rurki P C V. Coś takiego. Załadowałem, wyjeżdżam. jedenasta trzydzieści jest, nie wiem, o które tu podjechałem. Chyba dziesiąta trzydzieści na firmę podjechałem. I kolejka się tu zrobiła teraz. Cztery auta się najechało ogólnie. Ja potrzebuję stąd wyjechać. Dobra, udało się, coś mnie tam przyblokowali wózkowi trochę. Yy, I co? I teraz muszę odjechać z powrotem na parking <laughs> tutaj na tej firmie. Pójść do biura, tam mam odebrać papiery. Później idę się wykąpać. A w ogóle nie załadowali mi całego auta. Czekajcie, tutaj jest... Tutaj. W ogóle nie załadowali mi całego auta. Zostawili jedną kunicę tam z tyłu wolną, także jak zaraz zgłoszę, że jestem załadowany, więc pewnie dostanę jeszcze jakiś doładunek, a myślałem, że będzie pięknie, się wykąpię i, i będzie ogień od razu, nie? No jeszcze nie zgłosiłem. No chyba że z tym pojadę, co, co mam. Może być i tak, i tak, nie? Ale na razie na parking i pod prysznic. Ale mam ten nos zawalony, tak przez nos gadam, nie? Uhu, aha. No i wyjechałem, lecę, wykąpany, ogarnięty, w aucie trochę ogarnąłem. Śniadanie zjadłem o dwunastej, późno, bo późno. Nie chciało mi się wcześniej, ale przez tą chorobę w ogóle przez dwa dni praktycznie nic nie jadłem. No tam na promie troszeczkę zupę zjadłem i później znowu nic nie jadłem. Także, także e, odchudzanko, odchudzanko, że tak powiem, z przymusu.
Nie no, no po prostu nie chciało mi się jeść, nie? dziewięćset kilometrów do portu jest, także jest co jechać. Eee, jutro, jutro pewnie będę miał jakiś prom. Nie wiem, bo jeszcze zlecenia nie dostałem, także dopiero się okaże. A właśnie, myślałem, że jakiś doładuneczek dostanę, a co się okazało i się bardzo cieszę. Nie ma doładuneczku, jadę po prostu z tym, co załadowałem. Że jak najbardziej elegancko, tylko teraz tutaj mnie jakimiś tymi landóweczkami prowadzi, takimi fajnymi. No muszę do Linz się przebić, tutaj od dołu od Linz. E, i, i, no i standardowo do góry na Wulowic, nie? Jadę. Standardowa, standardowa granica, przejście graniczne. Wczoraj też tam byłem. O, jak ładnie, wąziutko. Zielono na polach, pięknie. Dobra, także co, widzimy się gdzieś później. dziewięćset do celu, do Świnoujścia i lecimy z tym dalej tam na Szwecję gdzieś nad Malmo jakoś. No tutaj na, na lewym wybrzeżu. Także będzie, będzie niedaleko. Rozładunek jest na czwartek, dzisiaj jest wtorek. Także dzisiaj jazda, jutro jazda. Jutro pewnie prom i, i w czwartek rozładunek. No siemaneczko, witam serdecznie w czwartek, czwarteczek. Ja jestem aktualnie już na Szwecji, jak można zauważyć za mną po architekturze. Co wam powiem, nastąpiła zmiana planów. Miałem jechać z towarem, który załadowałem w Austrii, tym Bad coś tam do, do miejscowości Hjärnarp. Hjärnarp, które jest w tym miejscu, a jadę teraz do miejscowości Norrköping, które jest w tym miejscu. Także czemu nastąpiła taka zmiana? Mianowicie przepiąłem naczepę, dostałem takie zlecenie, że to co załadowałem mam zostawić w Świnoujściu tą naczepę, a pobrać od kierowcy od nas drugą naczepę, która została załadowana w okolicach Szczecina. Zostały tam załadowane jakieś, jakieś kartony takie do poskładania. No, po prostu kartony na, na paletach do poskładania. I z tym mam teraz dwa miejsca rozładunku. Pierwsze miejsce, właśnie do niego jadę, jest to Norrköping, a drugie miejsce jest w okolicach Sztokholmu, dosłownie obrzeża Sztokholmu. Tyle, że nie muszę tam wjeżdżać do Sztokholmu, a jest to przed. A czemu tak wyszło? Bo kierowca, który to załadował, ogólnie nie jeździ za granicę, jeździł u nas po kraju i po prostu załadował taki towar na, na naczepę D S V-owską. Więc moją naczepę nadałem wczoraj w porcie, bo teraz jest ogólnie czwartek. Wczoraj nadawałem, czyli w środę. Odebrałem od niego tą naczepę, przyjechał załadowaną. Odebrałem i przeprawiałem się o godzinie dwudziestej trzydzieści. Dzisiaj sobie tutaj rano dopłynąłem, o trzeciej trzydzieści jakoś z promu chyba zjeżdżałem. I tak sobie leciałem. Teraz została mi godzinka na miejsce, właśnie muszę już kabarynę odpalić, bo, bo mi pauza wyszła. I teraz właśnie misja jest taka, że dzisiaj rozładuneczek tego Norrköpingu, jutro rozładuneczek w Sztokholmie, a później coś trzeba będzie załadować i wracać z powrotem na prom, z powrotem do, do Polski się przeprawiać, żeby w sobotę, w sobotę zjechać do domu, no bo tak wyjdzie, chcąc nie chcąc. Dzisiaj tam dojadę sobie do tego Norrköpingu na trzynasta szesnaście, teraz właśnie mi pokazuje. Godzinkę, dwie minuty jeszcze mam, siedemdziesiąt cztery kilometry.
A w ogóle zatrzymałem się na, na parkingu z autostrady, były oznaczenia, że jest parking. Zajechałem na ten parking. Przy wjeździe było też, że coś tam dla ciężarówek, tak jakby można było wjechać, ale na wjeździe postawili jakiś taki, taki znak, zaraz wam pokażę, jak będę wyjeżdżał. E, takie jakieś ustrojstwo, że ledwo się tutaj idzie zmieścić. Jest tutaj co prawda jakieś takie, takie miejsce, gdzie ciężarówką można stanąć, chociaż jest bardzo mało tego miejsca. No a tak to nie ma ciężarówek, same osobówki, nie? Tam sobie stoją. Jakiś plac zabaw, jakaś flaga tutaj powiewa. O, jest wąsko. Tutaj w ogóle ktoś do rowu wjechał, widzę, kołami. Że też elegancko. No nie wiem, dlaczego tutaj były normalnie oznaczenia, że, e, że jest parking i nie było żadnego zakazu dla ciężarówek.
Skręć w prawo.
No, widać po śladach, że trochę jest wyślizgane przez ciężarówki, więc też tutaj wjeżdżają. No ale patrzcie, o co mi chodzi, co tutaj postawili na, na wjeździe, co postawili, nie? O, takie coś.
Na końcu drogi skręć w lewo. Następnie skręć w lewo.
No w tą stronę tutaj się jakoś wyciągnę jeszcze. No wjechać też wjechałem, nie? Także nie było problemu. No ale jest to zrobione tak jakby pod to, żeby ciężarówki tutaj nie wjeżdżały. No tam jakaś, tam jakaś knajpka fajna. Dobra, lecę dalej. siedemdziesiąt cztery kilometry na pierwszy rozładunek. W pierwszym momencie trochę źle pojechałem, bo pojechałem od drugiej strony tej hali, a tam się okazało, że jest tylko biuro. E, a to jest tutaj po drugiej stronie, tutaj w ślepą uliczkę trzeba było wjechać. Dlatego na początku nie chciałem wjeżdżać w ślepą uliczkę, tam było trochę mało miejsca pod biurem, ale zadzwoniłem, wyszedł gościu, wytłumaczył mi, że to jest po drugiej stronie, po drugiej stronie hal. Także jestem na miejscu. Tylko nie wiem, które drzwi, czy te, czy tutaj dalej. Chyba tutaj dalej, albo w sumie nie wiem, dobra, i tak stanę tutaj kawałeczek dalej i lecę się pytać, standardowa procedura. Dobra, jednak biuro było w innym miejscu. Biuro tutaj było, w tych drzwiach malutkich. I kazał mi się podstawić nie pod te rampy tutaj, tylko pod te dalej. Tylko coś tam mówił, tri, coś tam, aha, bo tutaj jest czwórka. No, to pod trójką ten gościu stoi, to co? To pod czwórkę. Pod czwórkę się podstawi. I rozładowane, moi mili.
Stałem tam, kazali się patrzeć, jak to rozładowują. Teraz co? Zostało mi siedem palet na drugą miejscówkę, jedynie do rozładowania. Większość tutaj została rozładowana. Mam tam na miejsce sto sześćdziesiąt kilometrów teraz, na drugą miejscówkę. Co wam powiem? No nic w sumie ciekawego. Przyjechałem, rozładowałem i jedziemy dalej. Jedziemy dalej na drugą miejscówkę, ale drugie miejsce będę zrzucał jutro. Jutro rano. Patrzyłem tam na, na goglach, na tym, nie widzę, żeby tam jakiś parking był, żeby to jakaś duża firma była, też jakaś, jakaś malutka. Także nie będę się tam pchał. Trzeba będzie przed Sztokholmem dzisiaj znaleźć miejsce i się wypauzować i dopiero jutro to rozładowywać. No, mówiłem wcześniej, że nie, wie, nie będę do centrum wjeżdżał, gdzieś na obrzeżach to jest. I zgadnijcie co, popieprzyłem <laughs> wcześniej wjazd.
Następnie dotarłeś do celu.
Znaczy rozwidlenie popieprzyłem i pojechałem w centrum, kuźwa. Ale dobra, już jestem na właściwych torach.
Dotarłeś do celu. Następnie dotarłeś do celu.
To ma być gdzieś tutaj. Przepraszam, przepraszam, żeby po krawężniku nie pojechać.
Skręć w lewo. Następnie dotarłeś do celu.
I tutaj w lewo. Jak się zastanawiałem wczoraj w nocy, wieczorem, czy tu przyjechać na siedemnastą, ale patrzyłem, że właśnie nie byłoby gdzie stanąć. Tutaj jest zakaz wszędzie, do pół godzinki. Widzę, że tu jakieś osiedlowe tylko samochody stoją. Także dobrze, że tu nie przyjeżdżałem.
Dotarłeś do celu.
A, to nie tam, tylko tutaj, dobra. Muszę się wycofać. Kurde, jakie blokowiska. I tutaj wjadę. Czy ta pani tej dziewczynce zrobiła zdjęcie przy ciężarówce? No normalnie, tutaj boisko, tutaj firma, no czego, czego nie rozumiesz? Mhm. Idę się gdzieś pytać, gdzie to mam się podstawić. O, nawet Polak tutaj stoi jakiś. Normalnie, tu boiska, blokowiska. A tu firma w środku z rampami. No i wróciłem z powrotem do auta. Byłem się zapytać, gościu powiedział one, two, three, four, yy, że nie ma znaczenia, która rampa, od jeden do cztery. Także tutaj czwóreczka, trójeczka jest wolna. Także tam się podstawiam i, i przyjść i elektrycznym wózkiem sobie to rozładować. Tutaj siedem palet mi zostało tych kartonów, także szybciutko pójdzie jeszcze, jak sam mogę rozładować. Dobra, podstawiam się, bo tu coś krzywe te rampy są.
E, krzywe, w sensie pod kątem, nie? Pod kątem są, także się rozłączę i się podstawię. I lecimy do środka rozładowywać. O, traktorek jedzie. Kurde, zapytali się, czy mam licencję na elektryka, bo już na elektryka chciałem wsiadać. Na wózek elektryczny. Powiedziałem, że nie mam i kazali mi ręcznego wziąć. <laughs> No nie no, nie będę ściemniał, bo słyszałem, że tutaj jak się powie, że masz, no to wymagają, żeby im pokazać, nie? Ale spoko, to tylko siedem palet, także sobie poprzeciągam to. No i ósma czterdzieści jest, ja już się rozładowałem tutaj. Ten Polak, co tam odjechał, pomógł mi z dwiema ostatnimi paletami. Jak skończył swoją robotę, to, to przyjechał elektrykiem i, i wywiózł mi dwie palety z naczepy, bo ja latałem z tym <laughs> ręcznym paleciakiem. Z racji tego, że tej licencji nie mam, zezwolenia. E, I co, zlecenia teraz nie mam. Na razie muszę poczekać, jest, mówię, ósma czterdzieści. Także zaraz dzwonię szybko do, do spedycji i ustalam, gdzie tam mam, w którą stronę jechać, nie? Żeby co ładować. Być może będzie Monsteras do załadowania, ale nie wiem, czy tam dojadę zaś, więc, więc zaraz to będą wszystko obliczać, jak to, jak to wyjdzie. I zaraz trzeba będzie się wydostać z tego, z tego miasta, z tej, z tego, tego, z osiedla. Ciężarówką na osiedlu, elo. Wyjeżdżamy, wyjeżdżamy, mam gdzieś jechać na dół po prostu w Szwecji na najbliższy parking, ale najbliższy parking jest właśnie tam, gdzie stałem, czyli godzinę, godzinę stąd dzisiaj. Także jadę po prostu, po prostu na dół. No, tam jakiś ryneczek. Gdzieś tutaj ten Polak wyjechał, chciałem za nim pojechać, ale jeszcze musiałem szybko się przebrać, już za gorąco, bo tu szkoła jest w ogóle pewnie.
Skręć w prawo. Następnie dotarłeś do celu.
International Angielska Szkoła.
Dotarłeś do celu.
Gdzie to tutaj w lewo? Na południe, na najbliższy parking gdzieś. No, najbliższy jest godzina na dół. Nic tam sensownego nie ma pod Sztokholmem. Taka sytuacja, taka misja.
Pół metra. Skręć.
W prawo? Ja tu nie jechałem w prawo. A, prosto tu jechałem, no. Wywalony.
Skręć w prawo.
Marzenka nie wiadomo dlaczego nie prowadzi.
Następnie skręć w drugą przecznicę w lewo.
No, tam nie będę jechał. Wąsko, wąsko, ale nie ma co, trzeba na pełnej.
Dobra, uciekam stąd, wyjeżdżam. Haha, bardzo nieśmieszny żart. Już byłem w tym miejscu, co mówiłem, że do Sztokholmu musiałem wjechać, żeby się obrócić, bo zjazdy powaliłem. To teraz nie powaliłem zjazdów, tylko wyjeżdżałem z tej firmy, była droga na autostradę. Wjeżdżałem na autostradę i wiecie, i na pasie rozpędowym był, była linia, że nie można przejechać, że nie można wjechać jakby na autostradę w danym miejscu. A w tym samym czasie szły dwa pasy, dwa pasy dalej szły moje dwa pasy, na których powinienem skręcić w lewo, nie?
Skręć w prawo na rondzie, pierwszy zjazd. Następnie jedź prosto.
No i musiałem z powrotem wjechać do Sztokholmu i teraz się, i teraz się obrócić.
Trzymaj się lewej strony.
Jedź tutaj tym busem, stoisz, jedziesz. Ja tutaj potrzebuję, a tu przy zjeździe z ronda jest sygnalizacja świetlna. No już kurde, ile ja tak będę krążył. No dostałem zlecenie właśnie, dostałem zlecenie, jadę Monstera ładować. Czyli mam tam trzysta sześćdziesiąt cztery kilometry.
Po trzystu metrach trzymaj się lewej strony.
Niby jest do szesnastej otwarte, ja będę o godzinie piętnastej jakoś, za piętnaście, piętnasta, piętnasta, coś takiego.
Następnie pojedź drogą ekspresową.
Także powinienem jeszcze dzisiaj to zdążyć załadować, mam taką nadzieję, no bo jak nie załaduję, to będzie lipa. A i tutaj w lewo. A tutaj się rozgaduje, a tutaj
Trzymaj się lewej strony. Następnie pojedź drogą ekspresową.
trzeba dwa pasy przecinać. No i lecę do tego Monstera się załadować i później na prom. Chyba dzisiaj nie popłynę ogólnie, bo mi czasu jazdy nie starczy, żeby dojechać. Tym bardziej, że tutaj właśnie nie było w planach krążenia po tym Sztokholmie. A wyszło jak wyszło, a więc tutaj jeszcze czasu, tutaj jeszcze czasu tracę teraz, ale to wszystko, wszystko wyjdzie w praniu. Ale myślę, że nie będę już tego nagrywać. Monstera, standardowa miejscówka, wiecie o co chodzi. W przyszłym odcinku zaktualizuję po prostu, czy udało mi się popłynąć w piątek dzisiaj, czy, czy w sobotę.
Jedź prosto. Trzymaj się prawej strony.
Aktualnie pozdrawiam ze Sztokholmu i myślę, że to było na tyle w tym odcinku. Dziękuję ślicznie za oglądanie i widzimy się w kolejnym. Trzymajcie się, na razie, siemano.